Marcin, kolejny odcinek za nami. Wy znowu byliście w strefie zagrożonych, ale przyszliście po raz kolejny. No właśnie, z jakimi emocjami ty podchodzisz już do tego?
No tak, kolejny tydzień, kolejna strefa zagrożenia, ale też powiem tak, że ja mam spory dystans do życia i w ogóle też do pracy, bo jednak ten program to jest praca, plus ten program to jest program rozrywkowy, także no dzięki tutaj widzom oczywiście my przechodzimy dalej, no bo zdajemy sobie sprawę z Dagmarą, że, że u jury raczej <laughs> za wysoko nie będziemy, no ale dopóki państwo chcą nas oglądać, do tego momentu będziemy tańczyć.
No właśnie, kosicie konkurencję równo, słuchaj. Czy tro- trochę tobie żal tej konkurencji?
Znaczy tak, no my zdajemy sobie sprawę z Królową, że nie, nie tańczymy najtrudniejszych układów choreograficznych, chociaż uważam, że te paso doble było naprawdę dobre. Po prostu Dagmara super zatańczyła cały układ. Oczywiście tu już nie chcę wchodzić na te tematy zdrowotne, ze względu na różne rzeczy. U nas nie będzie nie wiadomo jakich figur, nie wiadomo jakich ewolucji unoszeń, ale ono było w klimacie, było dobrze zatańczone. No oczywiście jakoś ja, jako tancerzowi oczywiście rozumiem to, że ktoś może mieć jakieś tam drobne do nas animozje, tak? I to też było słychać chyba na końcu w studiu. No ale to jest program rozrywkowy, tak, show telewizyjne, więc no tutaj też państwo decydują, dopóki państwo nas chcą, do tego momentu my będziemy tańczyć.
Ale ja tutaj powtórzę moje pytanie, bo brzmiało one, czy żal tobie konkurencji, którą wy wykaszacie z programu?
Wiesz co, yy, nie wiem, to ciężkie pytanie, no jakby w sensie, znaczy ja sobie też zdaję sprawę, że w pewnym momencie my odpadniemy, więc yy, czy żal, no wszyscy tutaj jesteśmy też dorośli, yy, wiemy jaki regulamin podpisaliśmy, <laughs> więc yy, jakby no, na tym ten program polega. Ja, ja w sumie co tydzień stoję razem z Dagmarą na tym odpadaniu, więc mm, my już też jakby jesteśmy tutaj weteranami tej dwójki.
Ja mam wrażenie, że jak z wami się już na tym polu bitwy się zderzą pary, to od razu toną.
No nie wiem, no na razie jakoś przechodzimy, no zobaczymy, wiesz, no. Jeszcze sporo odcinków przed nami.
Marcin, właśnie, jurorzy was oceniają słabo, jakby nie było, zawsze w os- ostatniej w tabeli i ta punktacja jest bardzo często mocno z, niska w porównaniu z liderami, jeśli chodzi o tabelę. No właśnie, czy tego tobie jest żal, że Dagmara, mimo że się stara, mimo że przychodzi na treningi, trenuje i tak dalej, jest też dodatkowo schorowana, że nie zostaje doceniona przez jury?
Nie, ja, ja nie będę wypowiadał się odnośnie ocen jury, bo od tego jest jury, ja tu jestem tancerzem i moim zadaniem jest nauczyć swoją gwiazdę jak najlepiej tańczyć. Według mnie Dagmara robi postępy, ja jestem z niej dumny właśnie chociażby to, że czasem są takie treningi, gdzie ona po prostu nie daje rady, bo po prostu te nogi jej puchną i, i właściwie większość treningu musi przesiedzieć, patrzy co ja tam tworzę. Także ja i tak jestem zadowolony, że my w tą niedzielę jesteśmy w stanie zatańczyć. Eee, na jury, no oni, ja rozumiem ich rolę, muszą to ocenić, prawda, muszą to odnieść też do innych par. Eee, no i, no i nic, no dzisiaj dziewiętnaście, tydzień temu dwadzieścia trzy, więc w sumie nie jest tak źle, słuchaj, no jak, jak zjedziemy poniżej dychy, to myślę, że może będę miał gorszy nastrój. <laughs>
Czyli ty już się przyzwyczaiłeś do tych niskich ocen.
Nie no tak, ja sobie też zdaję sprawę, że no umówmy się, no zostają coraz lepsze pary też, tak, tanecznie, więc no yy, też jestem w miarę realistą, więc, więc też sobie zdaję sprawę z tego, że, że my tutaj jakiś, no mówię, najbardziej skomplikowanych choreografii nie będziemy prezentować.
Co by musiało się stać, żebyście wy zaskoczyli jury i żebyście dostali dobre oceny?
Zresztą my co tydzień staramy się zaskoczyć to jury i wydaje mi się, że właśnie czasem nam się to udaje, może bardziej tym wyrazem artystycznym. E, no ale nic, no my robimy swoje, tak? My przygotowujemy choreografię, e, ćwiczymy na ile dajemy radę, no a później prezentujemy, no i tu już jakby cała reszta jest w jury i w państwu, także zobaczymy.
A jak to jest z live'ami? Czy Dagmara zapomina na live'ach na przykład kroków albo choreografia, która była no, super ułożona, nagle na live'ie się wywala?
E, tak, no Dagmara jest wielką osobowością telewizyjną e, i tutaj jakby czasem po prostu te kroki schodzą na, na dalszy plan. E, dzisiaj akurat było super dla mnie właśnie, bo choreografia została e, przetańczona dokładnie tak jak na próbie generalnej, także to jest ekstra, ale już nie raz, nie dwa było tak, że te kroki były zmieniane w trakcie, no jakby ja jestem na to przygotowany, też taka to moja rola, ja muszę, ja muszę dowieść to do końca.
Dzisiaj do was na parkiet wkroczył niczym bestia Conan, który stanął w waszej obronie, a właściwie w obronie mamy i tutaj nawet wdał się w dyskusję z panią Iwoną Pawlowicz, e, wypominając tutaj właśnie schorowane nogi mamy. Byłeś zaskoczony?
Poznałem już trochę Conana, także jeśli mam być szczery, nie byłem zaskoczony. <laughs> Ja rozumiem, że broni swojej mamy, no ale też to jest program telewizyjny i konkurs taneczny dwa w jednym, także ja akurat jakby rozumiem jury, że muszą nas ocenić, więc, więc, no ale też rozumiem Conana, że chce bronić swojej mamy, także no myślę, że to wszystko było tak jak należy.
A jeśli chodzi o panią Iwonę Pawlowicz, czy ona się poczuła urażona po tych słowach i nie będzie to miało wpływu na wasze dalsze tańce?
Tego nie wiem, to, to już trzeba by chyba za, zapytać panią Iwonę.
A ty byś się poczuł urażony jako juror? Jakby ci nagle tak, wiesz, wyskoczył ktoś z widowni.
Raczej nie, raczej nie i myślę, że też w sumie nie chcę tu wchodzić w ocenianie pani Iwony, ale wydaje mi się, że, że nie, no też ona sobie zdaje sprawę, że jest tu profesjonalną e, jurorką i, i ocenia tak, jak to widzi, więc, więc a to, że część osób może się z tym nie zgadzać, no w sumie chyba to jest też piękno tego programu, tak, że właśnie tu są te kontrowersje, tu czasem coś jest inaczej niż by wyglądało na, e, na pierwszym planie.
Marcin, bardzo często jak czyta komentarze, pojawiają się głosy, że Dagmara już powinna odpaść, że ten poziom taneczny faktycznie odstaje od pozostałych uczestników i że no tak nie powinno być. Ym, jak ty byś skomentował te opinie widzów?
Żyjemy w wolnym kraju, jest wolność słowa, także myślę, że to... to Dagmara jest dosyć kontrowersyjną osobowością, także część ludzi ją lubi, część nie i myślę, że tak samo jest z jej tańcem. Część ludzi jakby lubi, lubi jej tańce i szanuje ją za to, że tańczy. Część ludzi mniej ją lubi, mniej szanuje za to, że tańczy i tyle.